A ty mi kolano w parterze dajesz na łeb, wiesz? Jak miałem, ja byłem w żółwiu takim i chciałem wstawać, tu jeb kolano. Ja mówię, ej, kolano dostałem, a sędzia z tyłu był.
Ale to chyba takie nieintencjonalne.
Nie, nie.
Ale ty mnie tu w tył głowy. Wiesz, od czego mam to ucho?
Od czego?
To, co zrobiłeś po gongu, ja ściągnąłem gardę i ty mi od boku przywaliłeś to ucho.
Aha, a to kurwa ferwor, ja tam nie słyszałem gongu, wiesz.
Stary, daliśmy ogień. Mega.
Jakbym się nie dał w tej drugiej rundzie obalić, to bym wygrał, ale kurwa ja... Wiesz, co jest najgorsze? Tak, bo on wygrał pierwszą, ja wygrałem trzecią, a w drugiej rundzie...
Trzeciej.
No to 2-1 to jest jednogłośna.
Jednogłośna również może być, kiedy jeden zawodnik wygra jedną rundę, a drugi wygra dwie rundy.
Ale gdzie w trzeciej?
Tak.
Tam było cała pod tym.
Bo to się liczy u ilu sędziów się wygra.
Trzeciej nie wygrałeś.
To było cały czas pod siatką cię dociskałem. To tak samo jak ja miałem z Kacprem.
Nie. Nie obaliłeś mnie w trzeciej rundzie ani razu. Ja cię wybroniłem.
No ale cały czas dominowałem pod siatą.
Ja zapytałem.
No nie wiem, to trzeba zobaczyć w sumie.
Ja zapytałem, jak wychodziłem.
Karty punktowe trzeba zobaczyć i tyle.
Ale kurwa, wiesz co ci powiem, ja albo... Bo właśnie to jest tak, że jak się skupiam na tym, na stójce, to zapominam o obronach.
Ale czytałem cię tam. Robiłeś na tym, robiłeś na odejściu. Cały czas ten prawy. Cały czas prawy.
Tylnią ręką?
Tylną ręką, no.
Ta. Ale ja ci powiem, że ja nie wiem, to szczerze ci powiem, że
O, dosiada w ogóle.
Oho!
nie. O kurwa.
Live reaction na walkę Murana z Pasutem.
Ty, bo w tył głowy go uderzył. A, szczękę mu dał.
Jak tutaj stawiałeś przed...
Robimy wywiad? To dawaj, robimy.
Robimy wywiad. Jak stawiałeś tutaj przed walką Pasuta z Muranem?
Nie no, na Pasuta, bo przecież wiesz, no Muran to jest już starszy dziadek taki.
<laughs> Live reaction.
O, dziękuję bardzo.
Dobrze, to co? Oficjalnie zaczynamy wywiadzik. Witamy na kanale Betclic. Z nami Krystian Wilczak.
O, Betclic.
Tak, Betcliczek. Robimy sobie wywiady teraz. No co na gorąco mogę cię zapytać po porażce? Co nie zagrało? Takie pierwsze pytanie tradycyjne.
Nic, trzecią rundę pracowałem. Pierwszą przespałem, drugą przespałem. Nie wiem, co nie zagrało, no. Przyleżał mnie w tym parterze, wiesz. Tam tego za mało tej pracy było i tyle.
Co sędzia, znaczy <laughs> co trener Złotkowski powiedział, co ogólnie podpowiadał w trakcie walki, jakie były jego komendy?
Boksuj, proste ciosy, boksuj, podbródek długi. Tego zabrakło, nie?
Jesteś na siebie zły mocno?
Czy jestem zły? Kurde, jeszcze kiedyś może byłbym zły, ale teraz to podchodzę do tego tak, że wszystko się wydarza dla mnie, wiesz. Jestem wdzięczny za to, gdzie jestem. Teraz mam dużo projektów i podcasty, i agencję 7N i naprawdę
Właśnie.
Proszę bardzo. I wallet, i Keydrop, nawet Keypro. Sorry, w ogóle mylę się w wymowie, bo
To jest ten inteligentny portfel, tak?
to jest portfel. Gdyby kiedyś się jakakolwiek platforma giełdowa wywaliła, a to jest taki tak naprawdę pen, który powinien mieć każdy do zapisywania danych. Jest mega bezpieczna.
Czyli mocno idziesz w taką przyszłość, przyszłościowe, takie bardziej technologiczne tematy.
Nie, nie, to akurat jest fajny produkt. To jest coś, co powinien mieć każdy, kto posiada jakiekolwiek, nie wiem, kryptowaluty, jakiekolwiek, wiesz, nie wiem, no nawet chociażby akcje, cokolwiek.
Wracając do dzisiejszego wydarzenia, już możesz nam zdradzić, jaki miałeś plan na tę walkę? Chciałeś więcej boksować, więcej stójki?
Więcej boksować, trzymać dystans i ewentualnie ja obalać. Ja się skupiłem na tym dystansie i wiesz co, zresztą to widać po moich walkach, że albo ja boksuję, albo obalam. I tu się skupiłem, raz tam kopnąłem, dałem fronta i widziałem, że on idzie mocno po obalenia, przestałem kopać. Dobrze go tam zaganiałem pod siatkę, dobrze go straszyłem, ustawiałem. Ale zabrakło tego luzu w rękach, bo wystarczyło luźno bić te proste ciosy i gdzieś po prostu uciekać, nie dać się obalić. Trzecią rundę się obudziłem, ale w drugiej przespałem.
A powiedz, mam takie wrażenie, czy nie jesteś jakby środowiskiem freak fightowym już trochę zmęczony? To też pokazuje, że chcesz troszkę odbiegać już w tą taką stronę bardziej taką osobistą niż uczestniczyć w tym całym performance'ie freakowym.
Nie, to znaczy... Nie. Nie jestem zmęczony tym, ponieważ jest tak, że podoba mi się tutaj ta atmosfera, uwielbiam tych kibiców, ale nie służy mi klimat. W sensie takim...
Wolałbyś na sportowo bardziej?
Może na pewno wolałbym z większym szacunkiem i po prostu tak normalnie.
Less show, more fights, tak jak jest na waszej sali WCA napisane.
Też, ale wiesz co, tu bardziej chodzi o to, że dużo pracy poświęciłem na pracę nad sobą. Gdzieś tam takie <clears throat> jestem bardziej świadomy i wiesz, wchodząc do tej klatki, przerwa się walka, wchodząc do tej klatki, tak sobie wchodzę i wiesz, na sali ja się tym bawię, a dzisiaj wszedłem do tej klatki i sobie tak pomyślałem
Koniec. Pasut wygrał z Muranem.
na gong, równo z gongiem.
Dokładnie.
Kurde, zły trochę jestem na siebie. Aj tam.
Jednak.
Tak trochę się wyginam, przepraszam, ale mam żebra pęknięte dwa.
W porządku. W porządku, w porządku, w porządku.
Spoko.
Masz popękane żebra?
No ja już mam je pęknięte już drugi tydzień i strasznie mnie bolą. I też w drugiej rundzie przez to się nie mogłem skupić, bo dostałem tam jedno kopnięcie w pierwszej. I ta druga runda tak mnie przytkało, gdzieś pomyślałem sobie z tyłu głowy, bo mnie bolą, bo akurat to jest z tyłu.
A oddychanie, czuć przy oddychaniu takim głębszym?
Ale spoko. <clears throat> Czuć, najgorzej czuć przy kaszlnięciu. Ale spoko, przeżyjemy.
Z Fame'em kontrakt się chyba równo z tą walką skończył na obecny moment. Tak. Jak rysuje się najbliższa twoja przyszłość pod względem walk?
Powiem ci szczerze, że można by gdybać pod każdym możliwym, w każdym możliwym kierunku, tak? Bo mam rok karencji, można by gdybać, a to sobie zrobię odpoczynek, potrenuję te pół roku, za pół roku się odezwę do sportowej organizacji, skończy się karencja, zrobię sportową walkę, wrócę na pełnych obrotach, albo nie wiem, dostanę nowy kontrakt od Fame'u, albo pójdę gdzieś indziej. Można by, kierunków jest wiele, ale ja zobaczę, co los przyniesie, co przypłynie, bo tak jak ci mówiłem, i zaczynam podcasty i puszczam, teraz będzie ruszała domena i gdzieś tam wchodzę w dużą współpracę z Genlabem, Genlab Pro i 7N, przepotężna agencja, która się teraz stworzyła i widzisz, i kryptowaluty i wszystko, także bardziej rozwijam się i biznesowo, no i też jaram się tymi podcastami, nie?
Co los przyniesie?
Chcę wygryźć wszystkich.
A nagrywałeś już coś? Albo masz dogadanych pierwszych gości?
Gości mam dogadanych, jeszcze nic nie nagrywałem. Technicznie wszystko do przerobienia. A no myślę, że gdzieś tam za 2-3 tygodnie już coś ruszy.
Przyznam szczerze, u nas na kanale Betclica podczas programu Robimy Fame mówiłeś troszkę, na czym będzie polegał ten jakby cały podcastowy pomysł, czyli prowadzenie przez ten las świadomości twojego rozmówcy. Dość ciekawy, że tak powiem, format. Jakbyś mógł coś więcej zdradzić, czy na razie to jest taki ogólny zarys?
Wiesz co? Ogólnie, jeżeli chodzi o tematykę świadomości, to to jest tak obszerny temat, że ogólnie powiem ci tak.
Że każdy, kto wyczuje coś w tych słowach, to na pewno będzie zainteresowany i na pewno będzie słuchał.
A powiedz, skąd twoje zainteresowanie świadomością? Czy to jakby nabrałeś tego podczas terapii? Bo często ludzie właśnie będąc na terapii badają tą swoją świadomość i nieświadomość i właśnie dzięki temu tak interesują się tym tematem bardziej.
Ale mówisz o terapii jakiej? <laughs> Nie, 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 nie. Wiesz co? Gdzieś kiedyś ja zawsze sobie tak puszczałem przed treningami jakieś afirmacje, coś takiego i kiedyś przyszedł taki czas w moim życiu, że byłem na takich warsztatach i z biologii totalnej i tak dalej i od tego się zaczęło. No i tak jest, wiesz, ogólnie zauważyłem, że nic nie dzieje się w życiu bez powodu i zaczęły po prostu, to zaczęło się dziać tak, że o czym pomyślałem, to te rzeczy przychodziły do mnie, wiesz? Serio. I to w pewnym momencie ja sobie tak myślę, że kurde, to jest naprawdę, ja muszę uważać, co ja myślę, <laughs> bo to, o przepraszam.
Żebyś dużo? Nie śmiejemy się.
Serio, bo to trzeba uważać, ludzie nie zdają sobie sprawy z tego, jak potężne na przykład słowa mają siłę i moc i myśli. I przede wszystkim wypowiedziane słowa. Na przykład, wiesz co? Głupi przykład tych butów, nie? Które są... Ja byłem z... To jest najprostszy przykład. Byłem z Izu na zakupach, z Izu od nas WCA.
I z Ugonoch znamy wszyscy.
Tak. I Izu mówi, dawaj kupujemy sobie po czapeczce, ja wziąłem białą Bossa i myślę, kurde, pasowałyby do tego Jordany białe, nie? Stary, o 18 o tym pomyślałem.
Odwracasz się?
O 18 wróciłem do chaty, o 6 rano ziomek z Hype do mnie pisze, no białe Jordany ci wyślemy. A ja sobie myślę, kurwa, o 20 sobie gdzieś pomyślałem o butach, o 6 rano już je dostałem. I stary, wiesz co jest najśmieszniejsze, że może być miliony, nie wiem, zbiegów okoliczności w ogóle, ale pomyśl sobie, jaki jest zbieg okoliczności, że ile jest ludzi na tym świecie, ilu influencerów i dlaczego akurat białe Jordany, o których sobie pomyślałem, rozmiar 46, znalazły się po nie wiem, dosłownie 8 godzinach u mnie w chacie.
Mam takiego znajomego, gdzie też również jakby zauważamy te różne sytuacje, my to nazywamy Matrixem.
Nie, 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 to nie jest Matrix, tylko po prostu to jest... Trzeba się... Ogólnie, wiesz dlaczego tak jest? Bo dużo
Pierwszy odcinek podcastu na kanale Betclic Polska.
ludzi nie zdaje sobie sprawy z tego, jak przekłamuje rzeczywistość nasz mózg i nie potrafimy słuchać się tego, co nas otacza. Przede wszystkim nie potrafimy słuchać się własnego ciała.
A to o to w tym chodzi. I jak już zaczniesz szczytywać pewne rzeczy z pola, to już płynie, ziomek.
No to mamy krótką zajawkę tego, co będzie się działo u ciebie na kanale, na Spotify'u. Co, Krystian, wracamy oglądać main event. Mam nadzieję do zobaczenia dość prędko w kolejnych waleczkach.
Tak. I ja chciałbym powiedzieć, że u mnie na podcastach spotkacie różne osobowości, nie tylko influencerów, ale aktorów, muzyków, pisarzy, no tak naprawdę, naprawdę wszystkich. Nawet postacie bardzo znane z teatru. No w każdym kierunku chyba będę szedł. No.
Nic tylko czekać. Dziękuję ci bardzo i powodzenia.
Dzięki.